Tylko w oparciu o wiarę, że otrzymałam tą miłość jako żona, mogę wypowiedzieć, że kocham, że będę wierny, że będę uczciwy i nie opuszczę cię aż do śmierci. Tylko w oparciu o wiarę, że otrzymałem tą miłość, której ten świat nie zna, by tą miłością kochać moją żonę. Tylko tą miłością kochać mojego męża. Jeśli ja nie mam wiary w to, że otrzymałem tą miłość, miłość z krzyża, miłość ukrzyżowaną, która oddaje życie za tego, kto kocha, ba, oddaje życie za tego, kto katuje, torturuje, kto zabija mnie. Ale ta miłość mówi: przebaczam. Tylko przez wiarę w to, że otrzymałem taką miłość, mogę wypowiedzieć słowa przysięgi małżeńskiej. Jeśli nie wierzę w to, moje małżeństwo prędzej czy później się wypali i rozpadnie.